Czołem ragazzi. Witam wszystkich coffee lovers, szczególnie lewa lovers oczywiście, ewentualnie mother lovers, ponieważ no trudno wyobrazić sobie coś lepszego, jeśli chodzi o jakość przemiału, a tym samym o jakość tego, co otrzymujemy w filiżance. I teraz mamy doskonałą kawę, mamy doskonały młyn. Czego nam brakuje? Ha! No doskonałej maszyny. A jaka to jest doskonała maszyna? Po tych, niech policzę, 99 rok to moje pierwsze zetknięcie z takim prawdziwym espresso, czyli 24 lata temu. 24 lata temu rozpoczęło się coś, co stanowi dużą <laughs> część mojego życia. Moje zainteresowanie kawą, dlaczego ona jest dobra albo dlaczego niedobra, co powoduje to czy tamto. No to wszystko rozwijało się na początku powoli. Po prostu szukałem takich miejsc, gdzie dawano dobrą kawę, wtedy taką, jaką wtedy uważałem oczywiście za dobrą kawę. Czyli to było takie naprawdę solidne espresso w stylu południowo-włoskim, z bogatą kremą, gęste, z silnym takim zdecydowanym body po prostu. No i raczej to była kawa mocniej palona. Potem, kiedy zacząłem eksplorować trochę mocniej kawę, okazało się, że może ona mieć dużo więcej do zaoferowania i przepiękne smaki, i przepiękne jedwabistości, i cielistości. No wiecie, tak jak ludzkie ciała mogą być bardzo różne, kiedy ich dotykamy, doświadczamy, tak ciało kawy, to body kawy, tak samo może być bardzo różne i od takiego mało przyjemnego, mało ekscytującego po takie, które powoduje, że kawa jest magiczna po prostu, że jest niesamowita, że jest cudowna, że jest wspaniała, że to jest caffè buonissimo po prostu, albo espresso perfetto. Oczywiście dzisiaj takie różne dziwne historie się zdarzają, typu ktoś myśli, że jest baristą czy baristką i opowiada o tym, że krema to jest cecha przeszłości. Krema na espresso to jest cecha przeszłości, to jest w ogóle coś, jakaś aberracja ze starych czasów, kiedy ludzie się nie znali na kawie. To oczywiście jest tak wierutną bzdurą, ale wiecie, dzisiaj ludzie są tacy, że Jeśli telewizor czy jakaś inna propaganda wmówi im, że takie jest dobre, albo tamto jest dobre, albo to trzeba pić tak, albo tego nie wolno pić tak, to ludzie to kupują po prostu i tak robią. To jest no, smutne i niegodne człowieka jak dla mnie, no ale no cóż. Ja kocham kawę, kocham espresso. Espresso. Espresso się nazywa espresso, ponieważ ma określone cechy i one są zdefiniowane. Wiadomo, co to jest espresso, jak ono ma wyglądać, jaką ma mieć gęstość, jaką ma mieć kremę, jaki kolor ma mieć krema, jaką fakturę, strukturę ma mieć krema, jaki kształt powinna mieć powierzchnia, lustro po prostu tej kremy i tak dalej. To wszystko jest zdefiniowane, to wiadomo. Jeśli ktoś mówi, że krema to jest jakiś archaiczne coś tam, wymysł na temat espresso, no to przykro mi, ale ani z espresso się nie widział, ani w ogóle niczego nie rozumie. Po prostu espresso ma swoje określone cechy, ale też bardzo konkretne walory. I oczywiście nie każdy lubi espresso, ale też dlatego, że większość ludzi nie ma szans nawet spróbować dobrego espresso. Niestety 90, a może i więcej procent kawiarni, restauracji, hoteli i takich gastronomicznych przybytków, do których udajemy się na kawę, najczęściej to, co dają, jest żałosne po prostu. To, co dają, jest żałosne i na tym poprzestańmy. Natomiast wracając do naszego wątku głównego, mamy doskonałą kawę. To jest doskonała kawa. Top Selection Saka Cafe. Dla mnie oczywiście. Kawa absolutnie doskonała. 100% arabika, ale blend oczywiście. To nie jest żaden single, to nie jest żadne specialty coffee, choć jakość tutaj zblendowanych ziaren jest tak wysoka, że wow. Okej. Wracając po raz drugi do wątku głównego. Kawa, doskonały młyn, jeśli chodzi o przemiał, nie retencję, nie jakieś różne znowu fanaberie, które ludzie dzisiaj wymyślają. Ludzie wymyślają fanaberie, kupują to, bo im w internecie powiedzieli albo jeszcze coś innego. Jakby największy szkopuł tkwi w tym, żeby uczyć się przez własne doświadczenie. Jeśli chodzi o kawę, żeby uczyć się przez własne doświadczenie, trzeba uczyć się własnych zmysłów, współpracy i świadomości własnych zmysłów, po prostu zmysłu dotyku, smaku, aromatu, czucia, powonienia po prostu. Jeśli zaprzyjaźnimy się z własnymi zmysłami, no to nikt niczego nam nie wmówi, po prostu będziemy w stanie sami poprzez eksperymentowanie doświadczać tego, czym jest kawa, czym może być kawa, co nam smakuje, co nam nie smakuje. Nie dajmy sobie też niczego na siłę narzucić, po prostu, że kawa nie może być cukrem, albo musi być cukrem, albo że tam jeszcze coś innego. To kompletnie nie ma znaczenia. Kawa to jest cud, to jest cud natury i jako taki powinniśmy wykorzystywać jej potencjał po prostu. I robić sobie taką kawę, jaką lubimy. Oczywiście też mając na uwadze korzystne i niekorzystne zjawiska, które w konsekwencji tego, co zjadamy czy wypijamy, mają miejsce w naszym organizmie. Ale dogadując się z własnymi zmysłami, będziemy też rozumieli, słyszeli, czuli własne ciało. Czuli własne ciało. Czy się dobrze czujemy po tej kawie, czy się źle czujemy po tej kawie. Czy ona zrobiła nam dobrze, czy niedobrze. Tak naprawdę jednym z takich najprostszych testów, jeśli chodzi o jakość kawy, to jest wypicie kawy i obserwowanie tego, jak reaguje na nią nasz żołądek. Jeśli jakiekolwiek negatywne odczucie pojawia się w brzuchu, żołądku, to znaczy, że ta kawa jest niedobra po prostu i nie należy jej więcej pić. Taki prosty test. Inny prosty test. Robimy sobie kawę, zostawiamy ją na noc, do kompletnego wystygnięcia i tak dalej. No i rano po prostu kosztujemy. Jeśli to jest coś takiego, co się da wypić rano, to znaczy, że ta kawa była dobra. Jeśli to jest coś, co kopie, odrzuca, to znaczy, że po prostu no, wiadomo. To drugie. <laughs> No dobra, trzeci element z tych kluczowych, grubych elementów, oczywiście fundamentalnych elementów, to jest oczywiście macchina, espresso macchina, macchina per il caffè, <laughs> jak mawiają w kraju nad Wołgą, a nie, przepraszam, tam bardziej w tym kraju buta, takiego z długą cholewką, czyli w Italii. Właśnie i teraz oczywiście te maszyny są bardzo różne, te ekspresy są bardzo różne, ekspresy automatyczne, FE, zdecydowanie FE, grzybobranie na śniadanie to jest dla mnie ekspres automatyczny. Gdyby ludzie wiedzieli, co tam w środku się robi i jak to wygląda i jak to działa, jak to jest zbudowane i tak dalej, to w ogóle jest policzone, żeby się szybko zepsuło. Dzisiaj nawet plastiki, jak obserwuję automaty, tam mam taki, który kupiłem bardzo dawno temu i zabudowałem w ścianie, bo wtedy wydawało mi się, że to będzie dobre rozwiązanie. To nawet plastiki wtedy były takie, że one naprawdę nie reagowały albo trudno reagowały z kawą, z tymi ciastkami po zrobieniu kawy i tak dalej. Nie rosły tam grzyby, po prostu to nawet mogło stać dosyć długo. Czasem wyjechało się na wakacje czy coś takiego i tam dalej grzyby nie rosły. Teraz jest całkowicie inaczej. Niestety nie na korzyść, a w tym drugim kierunku. Dobra. No i teraz automatyczne FE. Jakieś takie coś tam z marketu z kolbą. Wydaje mi się, że już lepiej niż ekspres automatyczny, ponieważ ma to taką zaletę, że woda wylewa się tam, gdzie już to widzimy, gdzie mamy dostęp do tego, żeby to wyczyścić, wypłukać, przetrzeć po prostu i tak dalej. Czyli nie ma żadnej hodowli grzybów tam, gdzie się robi kawa, gdzie się parzy nasza kawa po prostu. Także to jest zdecydowanie lepsze rozwiązanie. Esepot, dobry Esepot i dobre esepody to zdecydowanie lepsze rozwiązanie niż praktycznie wszystkie ekspresy automatyczne. Ze względów higienicznych, smakowych, różnych, wielu względów. Oczywiście półprofesjonalne i profesjonalne maszyny tak zwane pompowe, czyli takie, które używają pompy do generowania ciśnienia ekstrakcji kawy po prostu, czyli pompa pompuje, robi nam tam 9 barów ciśnienie i w profesjonalnym ekspresie oczywiście i dzięki temu zachodzi ekstrakcja kawy. O preinfuzjach i innych rzeczach nie będę tutaj opowiadał, bo to są zbyt delikatne, no Boże, detaliczne kwestie, przepraszam. No i w końcu maszyna dźwigniowa. Co to takiego? Ano to taka maszyna, która nie używa pompy do generowania ciśnienia ekstrakcji kawy. Jeśli chodzi o ekspresy takie do domu, nazwijmy je półprofesjonalne, ponieważ profesjonalne maszyny przeznaczone do użytku domowego to są maszyny półprofesjonalne. Choć właściwie w przypadku tych dobrych nic je od tych profesjonalnych nie różni. Najwyżej to, że mają jedną grupę zaparzeniową. Grupę zaparzeniową, czyli to. W tym przypadku jest to grupa dźwigniowa. Oczywiście trochę całkowicie ma inną budowę niż w przypadku ekspresu pompowego. Tak, i no i właśnie to jest jakby główna różnica, że w ekspresie pompowym pompa generuje ciśnienie, w ekspresie dźwigniowym to sprężyna bądź sprężyny i tłok generują nam ciśnienie podczas ekstrakcji kawy, co powoduje, że żadna pompa nie buczy podczas ekstrakcji. Ekspres jest cichy. Jeśli podłączymy go do ujęcia wody, wtedy w ogóle żadna pompa nie jest nam potrzebna i żadna pompa nie pracuje. Ekspres jest całkowicie cichy po prostu. W przypadku konstrukcji domowych ze zbiornikiem na wodę oczywiście ta pompa jest nam potrzebna, żeby zalać grupę podczas preinfuzji, żeby w ogóle wypełniła się grupa wodą przed ekstrakcją kawy. O tym w innym odcinku, kiedy będziemy rozmawiać o dokładnym funkcjonowaniu takiego ekspresu. Natomiast do tego właśnie w ekspresie domowym potrzebna jest pompa. Tylko i wyłącznie do tego. Natomiast samo ciśnienie generowane jest przez sprężyny i tłok. No i oczywiście teraz w zależności od ich konstrukcji one są bardzo różne, bardzo różnej jakości i tak dalej, i tak dalej. Choć ogólnie ekspres dźwigniowy ze sprężynami i tłokiem to jest ekspres, który jakby w najbardziej naturalny kawie sposób dokonuje ekstrakcji kawy. Najlepiej też. Dzięki temu zupełnie bez przesady każda kawa, którą zmielimy i dokonamy jej ekstrakcji na takim dźwigniowym ekspresie, będzie smakować lepiej niż na ekspresie pompowym. Każda kawa.
No i właściwie jeśli chodzi o zapowiedź tego, co będzie dalej, czyli o Vostoku Revoluzione, R-Evoluzione, R-Evoluzione, to już moja <laughs> autorska nazwa dla tego ekspresu, dlatego że to jest w tej chwili najbardziej zaawansowany ekspres dźwigniowy, jaki funkcjonuje na rynku całym. Stąd Revoluzione. Oczywiście jeśli chodzi o smakowitości, jeśli chodzi o ilość tej wspomnianej wcześniej kremy, no żaden inny ekspres nie da nam takiej bogatej, takiej tłustej kremy, jaką da ekspres dźwigniowy. Oczywiście dzięki temu, że w nowych konstrukcjach, takich jak na przykład, to jest prototyp akurat Vostoka Revoluzione, w takich ekspresach mamy system multiboilerowy, mamy doskonałą kontrolę temperatury, tutaj mamy trzy systemy PID, PID na samej grupie, która jest grzana i dogrzewana, PID na brewboilerze i PID na bojlerze serwisowym, czyli tym od pary gorącej wody. Poza tym oczywiście mamy możliwość na tym nowym Vostoku regulowania ciśnienia preinfuzji i to w dużym zakresie od 1 do 6 barów. Mamy możliwość wybrania trybu automatycznego. Oczywiście nie mylić z ekspresem automatycznym. Tryb automatyczny polega na tym, że ekspres przy określonym ciśnieniu lub po określonym czasie otworzy zawór spustowy i zrzuci ciśnienie z grupy i nasza ekstrakcja zostanie w ten sposób zakończona. Albo przy osiągnięciu określonego poziomu ciśnienia w grupie, albo po upływie określonego czasu. Możemy też korzystać z trybu ręcznego i wtedy uruchomić też przycisk stop, co oznacza, że w trybie ręcznym po prostu działamy tak jak na zwykłej dźwigni, czyli opuszczamy dźwignię, otwieramy, zalewamy grupę i podnosimy dźwignię po czasie preinfuzji i dzieje się wszystko samo. Może oczywiście jakby przelewać się woda przez grupę, aż się skończy, czyli cała woda, którą została zalana grupa, wyleje się do filiżanki bądź ociekacza. A możemy użyć przycisku stop, bo wtedy jeden z tych przycisków do parametryzowania ekstrakcji funkcjonuje jako przycisk stop w trybie ręcznym i możemy po prostu skończyć tę ekstrakcję ręcznie. Wtedy rzucamy wodę, zrzucamy ciśnienie, portafilter może zostać natychmiast odpięty, możemy robić następną kawę. No to tak. Jeśli chodzi o wstęp, to dodam tylko, że to jest przepiękny Robur S, przepiękny i przemocarny. To jest maszyna, która Jak wszystkie Mazery mieli kawę doskonale, ale to jest naprawdę rasowy zawodnik sportowy. To jest najszybszy młyn w stajni Mazera, zdecydowanie. Żarna ma stożkowe i tak duże jak Cold S, ale jest jeszcze szybszy od Colda S. Cold S ma inne walory, o których też Wam chętnie i skrupulatnie opowiem. Dziękuję bardzo. To na dzisiaj wszystko, jeśli chodzi o zapowiedź przygody z Vostokiem R-EVOLUZIONE.